Pan zapytał Kaina: dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech waruje u wrót i łasi się do ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Bardzo ciekawe słowa, które Pan Bóg mówi do Kaina. Dziś czytamy w pierwszym czytaniu historię zabójstwa, pierwszego morderstwa, pierwszego zabójstwa. Kain zabił Abla, brat zabił brata, brat napadł na brata bez żadnej przyczyny, bez powodu, tylko dlatego, że zazdrościł. Zazdrość, straszny grzech, który prowadzi do nienawiści, który rozbija rodziny, który rozbija przyjaźnie. Często mówimy, że ktoś z kimś jesteśmy jak bracia i to jest symbol tego, że jesteśmy w przyjaźni, że jesteśmy w bardzo dobrych relacjach. A tutaj jak bracia, brat zabił brata, to jest straszne, kiedy brat zabija brata. Jak dużo jest teraz takich sytuacji, takich rodzin, gdzie bliscy sobie ludzie, którzy zawsze żyli w przyjaźni, w miłości, teraz są w jakim, obrazili się w jakiejś urazie, w jakiejś nienawiści, w jakiejś złości. Oczywiście dużo jest przyczyn tego, ale trzeba widzieć, że ta historia Kaina i Abla powtarza się i dzisiaj i nie możemy na to pozwolić. Ale spróbujmy zobaczyć, co jeszcze nam pokazuje ten tekst, czego jeszcze możemy się nauczyć z tych słów. Dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Często i my jesteśmy smutni, często i my jesteśmy ponurzy. I wydaje nam się, że wszystko robię dobrze. Niedawno miałem kilka takich spotkań, kilka takich rozmów, gdzie przyszedł człowiek, który dużo się starał, bardzo ciężko pracował, bardzo się starał i przychodzi w płacze, jest mu bardzo smutno, jest mu bardzo nieprzyjemnie, bo tyle się natrudził i doświadcza jakiejś nieprzyjemności. Nie daje mu to radości, to co robił. Ale po jakiejś rozmowie dochodzimy do tego, w czym jest przyczyna, że ten człowiek cały wszedł w tą swoją pracę, chciał uzyskać jakieś sukcesy, ale zapomniał o Panu Bogu. Pan Bóg zszedł na drugi plan. Ten człowiek kręci się wokół siebie, wokół swojego sukcesu, wokół swojej pracy. Trudzi się, postawił sobie jakieś, jest bardzo ambitny, postawił sobie jakieś, jakieś cele w życiu, próbuje do nich doskoczyć, ale Pana Boga tam nie ma. I mówię, słuchaj, a może by inaczej, może taki przewrót kopernikański zrobić, że nie wokół mnie kręci się całe życie, ale wokół Pana Boga. Może trzeba by zapytać, czy Pan Bóg w ogóle tego chce? Czy to jest wolą Pana Boga, co ty robisz? Czy ty powinieneś to tak robić, jak teraz robisz? Może Pan Bóg ma inne plany wobec ciebie i będziesz szczęśliwy, jeśli będziesz czynił wolę Pana Boga. I też Kain, jeśli Pan Bóg mu wprost mówi, przez twój grzech nie przyjmuję twojej ofiary, ale ty możesz to zmienić. Pan Bóg bardzo mu wyraźnie pokazuje. I jeśli by Kain posłuchał, zapytał, Panie Boże, co mam zmienić? Jak mam żyć, żebyś Ty przyjął moją ofiarę? Pan Bóg by mu pokazał, on by złożył ofiarę i byłoby wszystko pięknie. Nie. Kain idzie w innym kierunku, w kierunku grzechu. Zabija brata. Zaraz po rozmowie z Panem Bogiem idzie i zabija brata. Nic mu nie dało to, że Pan Bóg mu zwrócił uwagę, pokazał, co ma robić. Czy nie jest tak w naszym życiu, że gdzieś idziemy nie w tym kierunku, co trzeba i też nasza twarz jest ponura? Dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Dlaczego nasza twarz jest ponura? Dlaczego jesteśmy smutni? Spróbujmy się nad tym zastanowić i zapytać Pana Boga: Panie Boże, co mam robić i jak mam robić, żeby być szczęśliwym, żeby mieć pokój w sercu, żeby moja twarz nie była ponura, bo przecież mówisz, że jeśli będę postępował dobrze, będę miał twarz pogodną. Ja chcę postępować dobrze i chcę mieć twarz pogodną. I dalej czytamy, Pan Bóg mówi do Kaina: grzech waruje u wrót i łasi się do ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Grzech jakby gdzieś przy, jak pies jakiś, który łasi się, a ty masz nad nim panować. I Pan Bóg pokazuje, że ten grzech próbuje podejść do ciebie, próbuje cię ściągnąć z dobrej drogi, łasi się do ciebie, a ty masz nad nim panować. Możemy panować nad swoim grzechem. Musimy zobaczyć, gdzie ten grzech łasi się. Gdzie jest to miejsce, gdzie grzech łasi się do nas, próbuje podejść, próbuje nas zauważyć, próbuje nas gdzieś pociągnąć, próbuje na nas wpłynąć, kusić. Zobaczmy to miejsce, gdzie ten grzech łasi się do nas i panujmy nad nim. Z Bożą pomocą możemy panować, jeśli tylko chcemy. Co jest ciekawego, że ten grzech, to zabójstwo, następuje zaraz po tym, jak oni ofiarowali Bogu swoje ofiary po modlitwie. Czyli powodem tej zazdrości, powodem tej nienawiści i zabójstwa jest to, co przeżyli na modlitwie.
Z powodu, z, po, z powodu wiary, religii, tego, co przeżyli na modlitwie, to było miejscem, przestrzenią, gdzie zaczyna się zło, gdzie zaczyna się grzech, gdzie zaczyna się zabójstwo. Ciekawe. Ten grzech łasi się też u wrót Kościoła. I często jest tak, że właśnie ludzie przychodzą do Kościoła i zaczynają się jakieś zazdrości. A na tego spojrzeli, a na tego nie spojrzeli, temu podziękowali, temu nie podziękowali, z tym porozmawiał dłużej, a z tym krócej, a ktoś tu na moje miejsce usiadł, a ktoś mi nie zwrócił uwagę, a ktoś mnie tutaj nie zwrócił na mnie uwagi. Ileż takiej zazdrości, złości, nienawiści jest w tym miejscu, gdzie powinna być wielka miłość, gdzie powinienem otwierać serce dla Boga. I to nie jest przypadkowe, bo zły duch próbuje nas, nam zepsuć nasz, naszą relację z Bogiem, naszą relację między nami, też brat brata, czyli w naszej wspólnocie, w naszej rodzinie chrześcijan. Zły duch próbuje bardzo mocno wejść w tę przestrzeń, gdzie powinna być miłość, gdzie powinna być modlitwa, gdzie powinien być Pan Bóg, gdzie powinna być otwartość. Dlatego zwróćmy na to uwagę, żeby w Kościele nie, nie obrażać się na siebie nawzajem, nie złościć się, nie zazdrościć sobie nawzajem. Ja tu przychodzę po to, żeby Pana Boga spotkać, żeby się miłością napełnić, a nie po to, żeby się kłócić, obrażać i zazdrościć. Bóg zapytał Kaina, gdzie jest twój brat Abel? On odpowiedział, nie wiem, czyż jestem stróżem brata mego? Gdzie jest twój brat? Pan Bóg i nas pyta, gdzie jest twój brat? Gdzie jest twoja siostra? Gdzie jest twój, ten człowiek, który był obok ciebie? Gdzie on jest? Gdzie jest ten człowiek, któremu miałeś pomóc, a nie pomogłeś? Gdzie jest ten człowiek, którego obraziłeś, z którym się pokłóciłeś? Gdzie on jest? Nie wiem. On jest dorosły, sam za siebie odpowiada i jego sprawa. A co, co ja, ja mam za niego odpowiadać? Czyż jestem stróżem brata mego? Pan Bóg pyta nas o ludzi, którzy, których stawia na naszej drodze. Gdzie on jest? Gdzie on jest? I bardzo często to, to pytanie jest niewygodne. Gdzie jest ten twój brat? Odpowiadamy za brata, odpowiadamy za drugiego człowieka. Nie tylko za siebie odpowiadamy, nie tylko za siebie będziemy odpowiadać na sądzie Bożym, ale też za to, że nie pomogliśmy komuś, że na kogoś źle wpłynęliśmy, że z kimś żeśmy się pokłócili, że kogoś żeśmy zabili. Będziemy odpowiadać na Bożym sądzie. Pan Bóg dziś pyta nas, gdzie jest twój brat? Na początku i na końcu dzisiejszego czytania są takie słowa: Adam zbliżył się do swojej żony Ewy i ona poczęła i urodziła Kaina. I później na koniec Adam raz jeszcze zbliżył się do swojej żony i ta urodziła mu syna, któremu dała imię Set. Zbliżyła się, a dokładnie jeśli by przetłumaczyć to słowo z oryginału, to poznała, poznał. Adam poznał, nie zbliżył się, a poznał swoją żonę. Piękne jest to słowo, że w Biblii jak mąż poznał żonę, to ona poczęła i urodziła dziecko. Poznał.
Małżonkowie powinni poznawać siebie nawzajem. Pozna- poznawanie siebie nawzajem jest początkiem miłości, jest podstawą miłości. Jeśli się znamy, poznajemy drugiego człowieka, poznajemy aż do miłości, poznajemy aż do tego, że, że rodzi się dziecko. Piękne słowa. Adam poznał swoją żonę i ona poczęła i urodziła syna. Ale ciekawe, że i na początku, i na końcu to czytamy, że po tym całym wydarzeniu zabójstwa syna, czytamy, Adam raz jeszcze zbliżył się do swojej żony i to urodziła mu syna. Nie zniechęcili się, mogliby powiedzieć, jak myśmy wychowali synów, że jeden zabił drugiego. No jak? Porażka. Nie nadajemy się na rodziców. Nie ma sensu. Nie. Oni zobaczyli jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy. Nie traćmy nadziei. Jeszcze potrzeba syna, jeszcze potrzeba dzieci, jeszcze potrzeba ludzi na tym świecie. Nie tracimy nadziei. Idziemy do przodu. Nawet jeśli widzimy jakąś swoją porażkę, nawet jak się nam coś nie udało w życiu, trudno, oddajemy to Bogu i jeszcze raz próbujemy. Spróbujmy tak żyć, spróbujmy nie tracić nadziei. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.